Witam was bardzo serdecznie z tej strony Dulczasty, a to kolejny odcinek Papers, Please. W poprzednim odcinku zostawiłem was właśnie z tą gazetą. I więc mamy 18 grudnia, to jest sobota 1982 roku, gazeta na dziś, jak zwykle nic ciekawego, więc idziemy do pracy. Powoli zbliżamy się do końca naszej wyprawy, naszej pracy. Dobrze, teraz tak. Każdy musi mieć polio, czyli no, to lekarskie czy coś. No okej. Proszę kryminalistów na dzień dzisiejszy. Jedziemy. Idziemy z pierwszą osobą, dalej, dalej. O to chodzi. Tak, wizytuję 2 miesiące. Outer Growth. W Antegrii jest Outer Growth. Jest. Kosowna Verlinda. Numer się zgadza, twarz się zgadza, female, data się zgadza. Jak na razie jest ok. Patrzmy dalej. 61 kg 173 daty się zgadzają. I certyfikat Verlinda Kosowna. Numer się zgadza, data, czy jest polio. Jest na polio, więc... Ale pytanie. Nie, data się zgadza, to coś jeszcze pomyliłem. A to teraz będzie ciężko wszystkich sprawdzić. Czy będą poprawni, czy nie. Uff, dobra, jedziemy. Wizytuje pani ile? Couple months. Dobra, West Grestin Fem, ale tu się zgadza, data się zgadza, tu się zgadza. Numery się zgadzają, Anna Guelfi się zgadza, 2 miesiące, wszystko się zgadza jak na razie. Shortki 58 kg 170. No, trochę przewyżone, no dobra, niech będzie. Tu się data zgadza. A to patrzymy teraz. 81. Polio. Anna Guelfi. Good. Dziękujemy za przybycie i powodzenia. Jedziemy dalej. Jestem ciekaw, czy jakbym przepuścił kogoś z tym.
Kojarzę. Kojarzę Sergia. Ale w tym muszę być bezlitosny. Sergio zginął. No, Sergio was killed, no sorry. Masz rację, no ale no, nie mogę pani puścić. No i tak nie miałaby co pani tutaj robić. Okej. Czas. Gdzie to jest? To sorry. Nie przepuszczę pani. Pani może być chora. Może pani wszystkich zarazić. Będzie grupowa epidemia. I co my wtedy zrobimy? Wszyscy zginiemy. No tak być nie może. No proszę pani. Ten już pan wie, o co chodzi. Tranzytuje pan. 2 tygodnie. Dobrze. Aleksander Bolotow NK w Imporze. Okej. Numery się zgadzają. Tranzytuje. Tu się data zgadza. Tu się zgadza 82. Tu się zgadza. Polio. Tu się zgadza Aleksandr Bolotow. Bolotow, proszę bardzo. Let's go. Cause no trouble. Następny. Może pani też tu wie, co to jest. Wizyta 2 tygodnie. Antegria Outer Growth. Okej. Jest git. Kowacowa Anna, Kowacowa Anna. Numery się zgadzają. Daty się zgadzają. 49, 170, daty się zgadzają. Anna Kowacowa, tu się zgadza, tu się zgadza, no. Nie mam zastrzeżeń jak na razie. Bardzo mało odrzucam ludzi. No i coś źle. Ajajaj. Przeoczyłem. Dobrze, od Altana na pewno musimy wziąć. O, Efrosinia Losowa XX nawet nie mogliśmy sprawdzić. Ale myślę, że od razu możemy akt approve dać. Tak, niech się pani skontaktuje. Jedziemy dalej.
Pani jest poszukiwany. Ojej, tyle papierów, ojej. Okej. Okay. O fuck. Gdzie tu jest broń? Sorry. Musiałem was zabić. Kurde, czemu tu broni nie było? To było teraz. O, dzień 26. Kolejny terrorystyczny atak. Niedobrze, bo przez to tracę coraz więcej kasy. Za chwilę, no, będzie źle. Więc w tym momencie nie damy wam jeść. Sorry. Muszę trochę zaoszczędzić. Jeden dzień wam bez jedzenia wystarczy. Ua. Dobra, wiecie co? To jest 19 grudnia. Może i będzie krótki ten odcinek, ale następny myślę, że to już chyba będzie końcówka, więc będzie jeden dłuższy i skończymy całą serię, więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Odcinkach albo odcinku. Na razie.